Po raz kolejny perfekcyjnie przeczytałem akcję cenową i uprzedziłem o zbliżających się spadkach. Bitcoin zgodnie z planem dziś zalicza korektę, a jego cena równoważy tygodniowy poziom Fair Value Gap. Dokładnie o tym scenariuszu mówiłem już prawie 2 tygodnie temu, informując studentów Akademii, a także poinformowałem Was tutaj na YouTubie w ostatnim materiale. Altcoiny, spadki rzędu kilkunastu czy ponad 20%. W update'cie z 22 lipca informuję studentów Akademii o tym, że wszystko idzie zgodnie z planem. Korekta na Bitcoinie i korekta na ETH. Co z altcoinami i ETH? Jasno napisałem, mamy potwierdzenie na rozpoczęcie korekty. Całkiem przypadkowo następnego dnia, czyli 23 lipca, altcoiny zaczynają solidną, ponad 20% korektę, jak w przypadku Pyth Network. ETH trzyma się solidnie i zrealizowało lokalny scenariusz spadkowy, o którym informowałem na żywo podczas ostatniej sesji edukacyjnej. Co dalej z Bitcoinem? Czy to już jest koniec spadków, czy może dopiero początek? Co z altcoinami i czy hossa jeszcze potrwa? Jak wygląda aktualna sytuacja i czego możemy się spodziewać? Między innymi powiem Wam o tym w dzisiejszym materiale. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut, na rynkach finansowych. Zaczynamy piątkową analizę rynku. Mówimy sobie aktualną sytuację, co się wydarzyło od poprzedniej analizy, i pokażę Wam, jak po raz kolejny perfekcyjnie przeczytałem to, co się może wydarzyć. Mówię może, no bo nigdy nie wiemy, co się wydarzy, a jednak się wydarzyło zgodnie z tym, o czym informowałem studentów Akademii, o czym poinformowałem Was również tutaj na YouTubie w ostatnim materiale. Dlatego, jeżeli chcesz być na bieżąco z takimi analizami, które jak widzisz sprawdzają się w bardzo dużym stopniu, to zostaw suba, aby być na bieżąco właśnie z kolejnymi materiałami, z kolejnymi update'ami. Zostaw łapkę w górę, komentarz taktyczny, wtedy z kolei Bitcoin będzie z Tobą. Dużo się dzieje, ważne spadki, tak, to są ważne spadki, ponieważ ja chciałem je zobaczyć. Po prostu chciałem je zobaczyć. Mówiłem Wam o tym w poprzednim materiale, że przed rozpoczęciem kolejnego ruchu wzrostowego chcę zobaczyć spadki do tygodniowego poziomu Fair Value Gap. O tym jeszcze informowałem studentów Akademii prawie 2 tygodnie temu, co jest śmieszne, zanim, słuchajcie, zamknęła się ta świeca tygodniowa. Ja informowałem o tym, że chcę zobaczyć w kolejnym tygodniu świecę Indecision, czyli tą świecę, która była w zeszłym tygodniu, o której Wam również mówiłem. Nie mogę Wam pokazać to na papierze, ponieważ o tym informowałem Podczas sesji edukacyjnej później przypomniałem o tym w jednym z update'ów, to Wam pokazywałem na poprzedniej sesji, a są update'y, których Wam po prostu nie mogę pokazać, ponieważ wiedza i informacje przekazane w nich są zarezerwowane tylko i wyłącznie dla studentów ICT Sniper Academy. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Natomiast i tak przekazuję Wam bardzo dużo darmowej wiedzy, informacji, które mogą Was w jakimś stopniu w przyszłości uchronić albo pomóc podjąć jakieś sensowne decyzje. Oczywiście sensowne w cudzysłowie, no bo każdy z Was musi ocenić pewne rzeczy po swojemu. I oczywiście to, co słyszycie w moich materiałach, to nie są porady inwestycyjne. W dzisiejszym materiale zobaczysz po raz kolejny, jak precyzyjnie przeczytałem zbliżającą się akcję cenową. To kolejny dowód na to, że rynek można czytać z wyprzedzeniem. I co najważniejsze, to właśnie w taki sposób informuję studentów ICT Sniper Academy o tym, co może się wydarzyć. Nie po fakcie, nie po wszystkim, a zanim rynek zrobi ruch. Także studenci ICT Sniper Academy są tuż przed rynkiem. Tak, są tuż przed rynkiem, ponieważ o tym wszystkim, co się już wydarzyło, informowałem z dwutygodniowym wyprzedzeniem. To nie są puste słowa, to są fakty, które zobaczysz w dzisiejszym materiale. Zanim zaczniemy, szybkie przypomnienie, do wtorku trwa urodzinowa promocja. Z kodem HOSSA50 możesz dołączyć do mojej ICT Sniper Academy z mentoringiem rocznym lub mentoringiem lifetime z 50% obniżką. To ostatnia taka promocja w tym roku. Rynek znajduje się w kluczowym momencie. Brak wyjścia z pozycji na czas, niezrealizowanie zysków, czy nawet niezrealizowanie pewnych strat może kosztować Cię ogromną część Twojego majątku, ogromną część Twojego portfolio. A jak widzisz, akcję cenową czytam znakomicie. I już studenci ICT Sniper Academy od tygodnia wiedzą, jaka akcja cenowa poinformuje nas o tym, że to już koniec hossy. Nie przedłużając już, lecimy z tematem. W ostatnim materiale mówiłem Wam o tym, że na Bitcoinie chcę zobaczyć spadek do tygodniowego poziomu Fair Value Gap, co dzisiaj właśnie ma miejsce. O tym informowałem z wyprzedzeniem studentów ICT Sniper Academy. W jednym z update'ów, który właśnie widzicie na ekranie, przypominałem o tym, że wszystko idzie zgodnie z planem, czekamy na korektę przed kolejnym ruchem wzrostowym, bo taki według mnie również zobaczymy. Tydzień z formacją Indecision lub Doji. To miało nastąpić po ekspansji, która miała 2 tygodnie temu. Zrównoważenie świeżo tworzonego Fair Value Gap, ponieważ ten Fair Value Gap się jeszcze nie utworzył. Kiedy pisałem ten update, jeszcze go nie było.
a następnie kontynuacja wzrostów. To wszystko w tym momencie ma właśnie miejsce. Czyli mieliśmy ekspansję, mieliśmy świeczkę doji lub indecision. W tym wypadku jest to indecision. Na interwale tygodniowym mówiłem Wam w ostatnim materiale, że ta świeczka jest kluczowa. Dowiecie się o tym, dlaczego jest kluczowa w przyszłości lub jeżeli będziecie w Akademii, ponieważ tam już wiedzą dlaczego. Potem mieliśmy zobaczyć ten ruch spadkowy, który właśnie mamy. Za chwilkę przejdę do omówienia analizy i dalszej sytuacji, jeżeli chodzi o Bitcoina. Natomiast to nie wszystko z kluczowych update'ów. Przewidziałem spadki na altcoinach, zanim one się rozpoczęły. Update rynku z 22 lipca. Korekta na Bitcoinie i ETH zgodnie z planem, czyli przypominam, że wszystko idzie zgodnie z planem. Czekamy na pogłębienie ruchu spadkowego. Przypomniałem jeszcze raz o potwierdzeniach, które już mamy i to, co chcę zobaczyć. Co z altcoinami i ETH? Już w piątek pisałem, że altcoiny wyglądają na gotowe do korekty. Faktycznie ta korekta była na chwilę, na 10% i dosłownie w sobotę jeszcze altcoiny podrosły. Jednak teraz dzieje się coś znacznie ważniejszego. ETH daje lokalną zmianę struktury rynku. Do tego widziałem zmianę dominacji Bitcoina. To było ostrzeżenie dla altów. Dziś widzimy wyraźne odbicie i wzrost dominacji Bitcoina, co może sugerować dwie rzeczy. Kapitał przechodzi z altcoinów do Bitcoina lub wręcz ucieka do USDT, do stablecoinów. Co się dzieje następnego dnia? 23 lipca rozpoczynamy średnio 10, 15, 20% spadki w zależności od altcoinów. PET zaliczył 20% spadek, Solana zalicza 15% spadek, także dosyć konkretna i szybka korekta. Jak widzisz, studenci Akademii zostali poinformowani o tym wszystkim z wyprzedzeniem. Akurat tutaj z wyprzedzeniem krótkim, no bo następnego dnia już mieliśmy ten ruch spadkowy, natomiast było to informacja na bieżąco. Kiedy to zobaczyłem, od razu o tym poinformowałem. Równie dobrze spadki mogły być już od 22. Przechodzimy teraz do analizy Bitcoina. Zgodnie z planem mamy wybite dołki, które tutaj wyznaczyłem. Widziałeś to w poprzedniej analizie. Nie były one zaznaczone przypadkowo. Dołek tutaj mamy wtorkowy. Jest to dołek, który tworzył nam tygodniowy fair value gap. Dołek, który mamy tutaj, który został wybity, tworzył nam dniowy fair value gap, który właśnie mamy w całej tej szarej strefie. I to chciałem zobaczyć przed kolejnym ruchem wzrostowym. I w mojej ocenie kontynuacja ruchu wzrostowego nastąpi w przyszłym tygodniu. W tym tygodniu, co jest również niezwykle istotne, O kluczowym potwierdzeniu, to chciałbym zobaczyć, aby właśnie ta świeca tygodniowa, którą aktualnie mamy, zamknęła się właśnie w range'u tej świecy tygodniowej zeszłego tygodnia. Także nie chciałbym zobaczyć, że korpus świecy, tej aktualnej, którą mamy, zamyka się poniżej tego poziomu 115 714 dolarów. Wtedy będę musiał na nowo zobaczyć, jak wygląda akcja cenowa i ocenić dalsze szanse na kontynuację wzrostów. Czyli tygodniowa świeca zamknie się w range'u. Będzie to dla mnie kolejne potwierdzenie na kontynuację wzrostów, których oczekuję i oczekuję nowego ATH. Już teraz mogę Ci powiedzieć, że nowe ATH według mnie będzie w sierpniu, w pierwszej jego części, w pierwszych dwóch tygodniach sierpnia w mojej ocenie zobaczymy nowe ATH. Pod warunkiem oczywiście, że zostaną spełnione potwierdzenia, o których mówię. Wtedy właśnie w mojej ocenie jest spora na to szansa, że w pierwszych dniach sierpnia zobaczymy nowe ATH. Aktualnie to, co istotne, czy spadki mogą się pogłębić? Tak, mogą się jeszcze pogłębić, natomiast to, co jest istotne, to właśnie powiedziałem, czyli mamy dzisiaj jeszcze piątek. Jeżeli załóżmy jutro zobaczymy jeszcze ruch spadkowy, to w niedzielę chciałbym zobaczyć podbicie i zamknięcie świecy jednodniowej i tygodniowej powyżej tego poziomu. To jest niezwykle istotne dla utrzymania byczej struktury wzrostowej. To znaczy nie będzie tutaj zmiany struktury rynku, jeżeli taka sytuacja miałaby miejsce, natomiast będzie to zaburzało całą moją koncepcję, nie tylko koncepcję, ale po prostu wzrostową akcję cenową. Jeżeli by się okazało, że jutro zobaczymy świeczkę wzrostową, która zamknie się engulfing powyżej dzisiejszej świeczki spadkowej, chociaż nie wiemy, czy ta świeczka dzisiejsza w jaki sposób się zamknie, ale zakładamy, że tak. Tak? Teraz tak widzę wykres, tak jak Wy zresztą widzicie w tym materiale, pewnie już coś się zmieniło. Może jest niżej, może jest wyżej, nie wiem, ale odnoszę się do tego, co aktualnie widzę. Jeżeli tak by się wydarzyło, to będziemy mieli tutaj zmianę stanu dostawy i to będzie wtedy nasza kluczowa strefa popytowa. To będzie niezwykle ważna strefa popytowa z interwału jednodniowego. Więc dzisiaj możemy zakończyć się spadkowo. Możemy zamknąć się również spadkowo jutro. Wtedy ważna będzie kolejna świeczka wzrostowa i również czy ona nam zmieni stan dostawy. O tym będę Was informował już w poniedziałkowym update'cie, w poniedziałkowej analizie. Będę miał więcej danych, bo zamknie się tydzień, więc będę dużo więcej widział, jeżeli chodzi o dalszą akcję cenową i jak to widzę. Dalej jestem byczo i uważam, że jeszcze przed nami wzrosty. To są poziomy, jak widzicie, które mam tutaj zaznaczone w tych strefach Fair Value Gap i to są moje poziomy zainteresowania.
Tutaj będę szukał sobie potwierdzeń na kolejny ruch wzrostowy. Co nie oznacza, że tych potwierdzeń nie będę szukał również tutaj wyżej, ponieważ cena nie musi zejść do tych poziomów, aby rozpocząć kolejną falę wzrostową, kolejny ruch wzrostowy. Wystarczy, że złagodzi fair value gap, o czym pisałem w update'ach, co zresztą widzieliście, i to już jest wystarczające pod warunkiem, że na mniejszym interwale czasowym zobaczymy nową strukturę wzrostową. ETH wygląda nieco lepiej, wygląda bardziej byczo niż Bitcoin w tym momencie, co widać również po spadku dominacji Bitcoina w dniu dzisiejszym. To widać również po tym, że ETH nie wybija niższego dołka, jak to zrobił Bitcoin w dniu dzisiejszym, co nie oznacza, że nie możemy zobaczyć jeszcze pogłębienia ruchu spadkowego. Wstępnie wygląda to lepiej, natomiast jeszcze to się wstrzymam z kolejnymi jakby aspektami, aby mówić, że zaraz ETH wystrzeli, ponieważ muszę zobaczyć kolejne potwierdzenia. Tym bardziej, że na interwale tygodniowym tworzy nam się fair value gap, tak, tutaj. Więc ta świeczka, nieważne czy zamknie się byczo, czy zamknie się niedźwiedzio, czy nam się zamknie tutaj troszeczkę niżej, czy troszeczkę wyżej, w przyszłym tygodniu moglibyśmy na przykład zobaczyć właśnie zrównoważenie tego fair value i początek tygodnia rozpoczęty spadkami po to, żeby dalej kontynuować wzrosty, czyli zrównoważyć fair value gap i kontynuacja wzrostu. Może tak być, nie musi. Kwestia tego, co się wydarzy do niedzieli, co się wydarzy do przyszłego tygodnia, no bo zostało jeszcze 2,5 dnia, więc sporo czasu na to, żeby tutaj się dużo jeszcze zmieniło. Więc będę to update'ował już w Akademii. Jeżeli spadki na ETH miałyby się pogłębić, to mam wyznaczone dla siebie trzy strefy, które będą dla mnie strefami istotnymi pod szukanie potwierdzeń na kontynuację wzrostów na ETH. Także dzisiaj ETH mnie trochę zaskoczyło tym, że trzyma się nawet solidnie. Mieliśmy tutaj ten ruch spadkowy i shorta, którego rozgrywałem, można powiedzieć, że na żywo, ponieważ na żywo podczas sesji informowałem studentów Akademii i powiedziałem, dlaczego rozgrywam stąd pozycję na spadki. Mówiłem właśnie o wybiciu tych dołków, ponieważ były to łatwe, że tak powiem, pule płynności do wybicia, co zresztą miało miejsce. Widzimy, że również po wybiciu tego dołka cena od razu odbiła. Wciąż również nie wykluczam tego pogłębienia ruchu spadkowego na ETH, tak jak nie wykluczam tego ruchu spadkowego na Bitcoinie jeszcze w dniu dzisiejszym, może w dniu jutrzejszym. Dlatego wtedy, tak jak wspomniałem przed chwilą, będę patrzył na te strefy.
Jeżeli takie potwierdzenia będą, to moim kolejnym targetem są okolice 4000 dolarów. Tutaj mamy strefę podażową z interwału tygodniowego albo z interwału jednodniowego, więc to jest mój kolejny target z ruchu wzrostowego. Tak widzę akcję cenową dla ETH aktualnie. I tym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Także Hossa 50 daje Ci 50% rabat na dołączenie do mojej akademii z mentoringiem rocznym lub mentoringiem lifetime. To ostatnia taka promocja, ostatnia tak duża promocja w tym roku na urodziny zawsze robię największą promkę. To może być jedna z Twoich najlepszych decyzji inwestycyjnych w tym roku lub nawet w tej hossie.